Witam na pasiece. O, pierwszy, no w sumie drugi dzień, wczoraj tak dziesięć stopni było, ale dzisiaj już piętnaście. Wierzby zaczynają kwitnąć, jak widać. Jedna zakwitła, druga. No i tu na dole parę pączków widać. Dopiero to wszystko zakwita, więc jeszcze trzeba troszeczkę ciepła. Ale w miarę dziś jest. Pszczołki już też no, zmniejszyły intensywność lotów, bo świeciło, ale zaszło. Wieczór może padać. Ja im dziś wylotki wyciągnę. Jak widać, one sobie haratają pyłek cały czas. Każda jedna pszczółka coś tam nosi. Zmniejszyły intensywność lotów. Ja dziś przygotowałem się na grubszą akcję, ale jak będzie, to zobaczymy. Mam puste ramki, mam dwa korpusy dziesięcioramkowe, bo tam no w tym pierwszym najsłabszym może jeszcze nie będzie konieczności, ale w tym drugim już tam było dość sporo pszczół, a więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dziś zobaczymy ten y, ul najsłabszy, czyli niebiesko-zielony, i ten żółto-niebieski, bo on jest najsilniejszy był. Zobaczymy, czy pszczoły zjadły ciasto i zobaczymy, co dalej. Na pewno do tych dwóch uli piętnastoramkowych dołożę ramki. Chcę dołożyć, jeśli będzie możliwość, do każdego ula ramkę pracy i jakąś ramkę z wędzą. Więc zobaczymy, jak to będzie. Dobra, zaczynamy od pierwszego ula. Jest to ul najsłabszy. Rodzinka najsłabsza, jak widać. Ciasta nie zjadła, wygryzła tylko część tego ciasta, które tu poddałem. Zobaczymy, co tam słychać w środku. Mam nadzieję, że matka czerwi. Dobra. Trochę dymu żeśmy tam zapodali. Ciuchy wrzucę sobie na dół, żeby pszczoły zamkniemy. Odymimy i zobaczymy, co jest grane w tym ulu. Ramki są ciężkie, więc jak widać jest tu sporo jeszcze pokarmu. Było zimno, tym pszczołom akurat nie trzeba było poddawać tego ciasta, no ale nie mogłem tam zaglądnąć, sprawdzić. No, jak widać, świeży pyłek jest naniesiony. Tu to samo.
Szybki przegląd zrobimy w całości. Tu również mamy dość sporo jeszcze pokarmu. No, ciasto im zostawię, bo akurat tym pszczołom ono może się przydać. O, jak widać, pszczółeczkę przygniotłem. O, ta rameczka już jest lekka, więc tu możemy spodziewać się czerwiu. Ale z tej strony go nie ma. Z tej strony, jak widać, czysto żółty, świeżuteńki pyłeczek, który pszczoły po prostu noszą. Dobra, mamy pierwszą rameczkę z czerwiem. Mamy matkę, która tu już czerwi, szuka komóreczek, szuka chodzącą z pyłkiem. No, czerwi, jak widać, jest dość ładna kuleczka. Pszczoły wypełniają komórki, czyli jest dobrze. No, tu są właśnie, jeszcze szczyszczę te rameczki. No. Na czwartej ramce matka była, muszę pamiętać. Dobra. Zostały jeszcze cztery do przejrzenia. Zobaczymy, ile ramek jest zaczerwionych. Tu się nie spodziewam więcej niż, myślę, trzy cztery ramki. Jak widać, tu jest już ładnie zaczerwiona rameczka. Z drugiej strony, o, widać, jest prawie po sam dół ramka zaczerwiona. Są jajka, więc jest ład... ta rameczka jest ładnie zaczerwiona. Pszczółki się nowe wygryzają. Kurde, mi to pszczoły tu zakitowały. Mostki porobiły. Muszę to poczyścić. Nie mają po prostu raczej gdzie budować, wytapiać wosku, bo ramki tu żadnej nie włożę, chyba że wyciągnę jakąś z pokarmem i włożę tu jedną ramkę pracy. W sumie można byłoby tak zrobić. Jak widać, ta rameczka również bardzo ładnie zaczerwiona, ale pszczoły troszeczkę tu naniosły pyłku. Z drugiej strony to samo, czyli las właśnie, to jest to, porządki w lasach po zimie ludzie robią. O, I tu jak widać jest rameczka. No dużo tu nie ma nic pokarmu. No tak, spodziewałem się. Trzy rameczki zaczerwione. Jest to najsłabsza rodzina, która przezimowała. Tu jest cała ramka z pokarmem. No i tamta również jest cała z pokarmem. W sumie to może bym wyjął jedną rameczkę, tą skrajną, i wrzuciłbym tu ramkę pracy, żeby miały gdzie wosk budować, odbudowywać. Po tej stronie matka jest. Czy przeszła na tamtą? Tu jej nie ma. Tu też jej nie ma. Z tej strony. A jest tu, dobra. No, trzeba pomału to nie przygnieść matki, bo to by była dość duża tragedia. No tak jak mówiłem, jest tutaj. Tu ma pole do popisu nie za duże, bo pszczoły tu trochę to pyłkiem zasiały. No ale myślmy, że będzie dobrze. Nie wiem właśnie, którą to ramkę wyciągnąć. Ta chyba ma więcej. No dobra, zostawię wszystko. Bo nie, w sumie jedną i tak wyciągłem. Zobaczymy tą. No, w sumie tą, co wyciągłem, będzie trzeba zmieść. To się wrzuci. I tu sobie wstawimy ramkę pracy. Niech pszczoły sobie po prostu ogarniają węzę. Zobaczymy za tydzień, czy to zaczną odbudowywać. No więc tyle, jeśli chodzi o ten ul. Zrobiliśmy. Te pszczółki jeszcze zmiotę tylko z tego. Najprawdopodobniej włożę to gdzieś do innego ula, bo do domu za bardzo nie mam gdzie tego trzymać. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ale jak na razie tyle, jeśli chodzi o ten ul. Ja to zamykam i widzimy się przy najsilniejszej rodzince.
Dobra, poprzedni ul mam skończony. Tak powiem. Zobaczymy, jak to, to mamy ust. Tyle ciasta pszczoły zjadły. Im to ciasto zabieram, bo dostały nadstawkę. Żeby go nie pakowały po prostu do nadstawki, no to go zabieram. Jest tam znacznie więcej pszczół niż w tym pierwszym ulu. A teraz zobaczymy ul, który przezimował, można powiedzieć, z największą ilością pszczół. Jak widzimy, tu ciasto też jest prawie całkowicie zjedzone. Tych pszczół tu na pewno będzie dużo więcej niż w pierwszym ulu. O, jak widzimy, pszczoły sobie to tu po prostu, coś mi tu chodzi, propolisem zatykają. O, im tam gdzieś ciepło, musi uciekać. Tu akurat nie ma nic, więc to ciasto to w sumie jeszcze na razie zostawię, bo to sobie na końcu po prostu też zdejmę. Tu raczej nadstawka nie pójdzie, bo tu jeszcze mam pięć ramek wolnych. I jak widać, pszczoły tu, no potem sobie tą powałkę wyczyszczę. Też ładnie nadbudowały sobie. Ok. Pyk, zatwór jeszcze nie jest zgryzany, ale poprzykitowane to wszystko. Rameczka, jak widać, sporo świeżego pyłu z jednej, z drugiej strony, więc jest dobrze. Tu sobie zdropiemy propolis. Ona była tu przyklejona do boku. Propolis na razie na powałkę, potem sobie to zrzucę. Tu również jest dziesięć ramek. Tu też już dość sporo świeżego pyłku, jak widać. No i już to jak widać, na pewno dołożę tu dwie ramki. Jedną ramkę pracy i jedną węzę, żeby pszczoły mi tu dziko nie budowały po tych ramkach, bo będzie tu potem trzeba było akurat w tych ramkach połączyć dwie kraty ogrodowe, bo jest to troszkę szerszy ul niż jest o połowę, no połowę większej będzie trzeba było kraty, rameczka niemalże pusta. Z drugiej strony jest trochę więcej pokarmu, ale pyłku już tu nie ma. Okej. Ile to trzy wyciągłem, tu już jest czerw na tej na pewno, bo już widać kulę. Ścisłem dwie pszczółki. No schodzić nie gryzą.
Tu jest na pewno czerw. Już na wygryzieniu. I jak widać są też jajka, więc matka może być na tej ramce. Od góry larwy, nie wiem czy to widać, zobaczę. Są aż potąd. Jajka są też do dołu. Raczej chyba tego nie będzie widać. Ale cóż, larwy są na tej rameczce, więc czwarta rameczka jest zaczerwiona. Lecimy z kolejną. Ta rameczka jest w całości zaczerwiona. Z tej strony na pewno. Z drugiej też. Więc matka tu już, bo matka chodzi po następnej ramce. Dobra, to sobie tu oskrobię. Matka chodzi po następnej ramce, czyli tam będzie czerwić. Tylko żeby mu nie chcę przycinać nóg tym pszczołom. No i one w sumie mogą dostać tu nawet dwie rameczki. Zobaczymy. Zobaczymy, ile tych ramek czerwiu jest. Na razie dwie. No, pszczół tu jest już naprawdę gęsto. Tak jak w poprzednim ulu. No w sumie tych tu jest nawet więcej niż w tamtym. Z tą rameczką ostrożnie, bo tu sobie chodzi matka po tamtej stronie. Dobra. I zobaczmy. Jest tu matka z tej strony. No, jak widać, kula była. Tu, gdzie było miejsce, są jajka. To jest ta matka właśnie, jak widać, z tym obtartym numerkiem. I ona sobie tu czerwi. Więc jest dobrze. Ścisnę tu pszczółkę. Będzie cieplej, to będę drapał te wszystkie propolisy stąd, bo niestety ciężko tu pracować na tym, przesuwając po propolisie zimowym.
Zostaje cztery rameczki do końca. Tara, czerw na wygryzieniu i również rameczka zaczerwiona. Tu się wygryzła, jak widać już kula była dość spora. Zasiana. O, są nawet młode larwy, jakieś jajka, czyli matka z tej strony idzie w tamtą. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery ramki już zaczerwione. Czyli już jest jedna ramka więcej niż w pierwszym ulu, który właśnie przezimował. Najsłabszy. W sumie mógłbym go z czymś połączyć, żeby mieć jedną mocniejszą rodzinkę, no ale nie za bardzo mam z czym. Więc zobaczymy, jak to będzie w tamtym ulu. Tu rameczka kolejna z czerwiem. Jak widać, tu czerw jest na wygryzieniu. Larwy są po sam koniec. Jajka też. I tu mamy młode larwy również. No i jak widać, tyle czerwiu na wygryzieniu. Więc jest piąta rameczka. Lecimy z kolejną. Tu ciasta też nie będę już poddawał. No trochę pokarmu jest. Ma być ciepło. O, jak widzimy, tu już pszczoły zaczynały nosić pyłek pomiędzy czerw, bo niestety matka, no nie mają gdzie tego znosić. No. Jest tu dość sporo jeszcze jedzenia. Dlatego też ta ramka pójdzie na zewnątrz, bo tu widzę świeższą ramkę. A, nie ściągnąłem znowu tych komórek. Wsadzimy im tu dwie ramki węzy na pewno, z jednej i z drugiej strony. I na sam koniec wsadzimy im jeszcze jedną ramkę z po prostu pracy. Niech robią, niech mają co robić, bo tak jak mówię, no jest ich tu sporo, a jak widać woskują tu gdzie nie trzeba, a jak widzimy, nie wiem czy to widać, ale tu broda ładna wisi. Ta rameczka jest świeża, jest tu jak widać trochę zaczerwiona i z drugiej strony też jest trochę zaczerwiona, więc ta rameczka powędruje trochę bardziej w głąb gniazda. W sumie matka ta jest też czarna. O, o ta już jest lepsza to. To jest ramka pusta, więc może sobie tu wędrować. Na ostatnio w sumie tylko skontrolować raczej ilość pokarmu. Być może jest tu pełno, a nie ma pełno. No, widać, naniosły pyłku naprawdę bardzo dużo.
Z tej strony prawie że cała. Jak widać wypełniona ładnie pyłkiem, świeci się na żółto. No jak widać, to jest właśnie taka rodzina, która przezimowała w znacznie większej sile niż tamta pierwsza. I dzięki temu ona ma właśnie naprawdę bardzo dużo czerwiu już. Matka czerwi znacznie intensywniej. Te pszczół jest więcej, więc noszą więcej pyłku, więc szybciej się rozwijają. A więc im na pewno tu się zapoda zaraz po prostu ramkę z węzą. Zobaczymy za tydzień, jak to odbudowały, o ile będzie pogoda. Przygotowałem sobie jeszcze jedną ramkę z węzą, ale to ona już pójdzie na koniec. Matka chyba była tu. Już nie zapamiętałem. Posklejać dobrze. Co tu było? Tu była ciemna, nie? Tu była ciemna, trochę czerwi jest, matki tu nie ma. Więc przesuniemy jedną rameczkę w tą stronę. Damy ciemną z czerwiem. Kurde, gniotę te pszczoły. Tu wsadzimy drugą węzę. Domkniemy to w sumie jedną ramką z pokarmem i wsadzimy ramkę pracy. I teraz będzie czternaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, czternaście. Tak. czternaście ramek, czyli one były na jedenastu. Wsadziłem trzy, nie? No, czyli to było na jedenastu. No w sumie tu nawet szesnaście wejdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, na czternaście. No, się uparł, to nawet szesnaście ramek w tym ulu wejdzie. Zobaczymy, jak to będzie się Na tym gospodarować. Tyle jeśli chodzi o ten ul. No, wypatrzyło mi tu jedną deseczkę. Siąkła gdzieś wilgoć. Dobra. Tyle jeśli chodzi o ten ul. Ja kończę ostatni, który jest trochę, jak było widać, podobny do tego. A na ten film zobaczymy te dwa ule, które są dzisiaj. Zobaczymy w kolejnym tygodniu. Zachęcam do subskrypcji, bo jak widać jest coraz lepiej. Pogoda ma być, więc będę musiał być na pasiece raz w tygodniu przynajmniej, czyli tak będę starał się też film nagrywać. W maju będę robił odkłady, a więc wszystko po kolei dobrze zaczyna się układać. No i zobaczymy, jak w tym roku będzie z miodkiem. A więc tyle. Trzymajcie się i cześć.